Udało mi się. Tak jak przewidziałem, bagna były idealną ochroną i razem z moimi ludźmi zdołaliśmy zbiec. Gdy spoglądałem na moją płonącą twierdzę, miałem mieszane uczucia. Z jednej strony byłem zdruzgotany, a z drugiej cieszyłem się, że moja żona oraz córka znajdowały się obecnie w stolicy. Po kilku dniach błądzenia wśród drzew dotarliśmy do niewielkiej wioski położonej z dala od głównego traktu. Osada została zapomniana, gdy znajdujący się tu niegdyś fort został zburzony. Wieśniacy okazali się przyjaźni i zaproponowali swoją pomoc. Niestety pogoń znalazła nas szybciej, niż się tego spodziewaliśmy. Mieszkańcy postanowili spowolnić wojska wroga, by dać nam czas na ucieczkę. Jednak moi ludzie wciąż nie odzyskali pełni sił. Postanowiłem okopać się w ruinach fortu i zebrać wystarczającą ilość żywności, by ruszyć w dalszą drogę. Okoliczne ziemie mają wspaniałe walory obronne, więc mamy niepowtarzalną okazję, by powstrzymać pogoń, a jeżeli Bóg pozwoli, to może nawet odbić wioskę z rąk wroga. Wojska wroga przejęły wioskę na północ ode mnie. Muszę odbudować zrujnowany fort i zebrać odpowiednią ilość żywności, nim ruszę w dalszą drogę. Jeżeli będę miał ku temu okazję, to powinienem spróbować odbić osadę. Może mi to pomóc w przyszłości. Witajcie w kolejnym odcinku naszej kampanii multiplayer w Twierdzy HD. Ze mną są oczywiście Bzyk oraz Niedźwiedź.
Witam.
Dzień dobry.
No i cóż, musimy zebrać te 400, podkreślam 400 sera i jakoś się tutaj obronić. I miejmy nadzieję, dam radę.
Bzyku, włączyłeś stoper?
Owszem.
20 minut podajemy.
Kurde, myślałem, że zapomniał i miałem jakieś fory.
Chciałbym powiedzieć jeszcze, bo Lutus zapomniał, że gramy... Rozgrywamy to podczas sesji live streama, więc zachęcamy do oglądania następnych takich transmisji.
Transmisja. <laughs> Transmisja z meczu.
Transmisja z Marsa.
<laughs>
<laughs> No co, nie chciałem się powtarzać. Nie śmiejcie
Ale
Czasem trzeba się powtarzać.
się ze mnie.
Awan to tak wygląda. My ile Akkę nagrywaliśmy? Też chyba kilka razy, czy nie?
<laughs> I to po prostu
Akkę nagrywaliśmy 4 razy, albo 5.
legendarna porażka.
Pierwszy odcinek Twierdzy HD też kilka razy nagrywaliśmy.
7.
Możliwe. Za pierwszym razem Bzyka wywaliło, potem ja chyba... Nie, potem było, że źle ustawiliśmy i...
4 razy chyba nie potrafiłeś 6?
A teraz było, że ustawiliśmy zły ten poziom technologiczny, nie można było muru robić, więc nie mogłem tego mostu odbudować.
Tak.
Dobra, w sumie nagrywamy na YouTube, to ja nie powinienem pić, bo to słychać.
No to nie powinieneś. Chamie prostaku.
No, tobie tylko picie w głowie, motyla noga.
Przepraszam.
A co do tego, że tam mówiłeś ostatnio, że nie wiedziałeś, że masz tej przejście po prawej, to ci mówiłem, tylko że mnie nie słuchałeś.
No.
Mówiłem ci, że cię nigdy nie słucham.
I widzisz, takie są tego efekty.
Było słuchać niedźwiedzia.
Nie.
To byś przeżył. No tu, drodzy widzowie, którzy oglądają nas na YouTubie, możecie nie wiedzieć, ale nagrałem to drugi raz i Lewak za pierwszym razem przegrał.
Dobra, ja się zapytam. Czemu to mówisz?
No, żeby wiedzieli.
Bo
Że teraz jak przegramy, to żeby wiedzieli, że i tak jest 1-1.
przecież nie bez powodu podkreśliłeś, że musisz zebrać tylko 400 sera, a nie 500, jak było wcześniej.
Jak tam wygląda sytuacja z czasem?
No masz 18 minut. Nieco ponad 18. <laughs> Teraz wyścig, kto weźmie więc... Aj, ty niedźwiedziu. Ej, oszczędzaj trochę miejsca, okej?
Nie. <laughs> Wszystkie sady są moje.
Lagi, lagi.
Nie!
Dobra, ten jest mój, a resztę sobie chyba.
Macie lagi, macie... Wszyscy mają lagi, czy tylko niektóre osoby? Osobistości?
Dobra. Panie niedźwiedziu, trzeba wyciąć te drzewa.
Jak macie lagi, ale takie, że da się żyć.
Jak nie da się wejść na live'a, to korzystajcie z tego linka, który podaliśmy.
Dokładnie. Jak macie lagi, takie lagi totalne, czyli takie totalne, takie, że da się oglądać, to ten. To oglądajcie, a potem jak nagramy już ten filmik, to po prostu zrestartujemy ten streama.
I przede wszystkim bez Frapsa będzie wtedy, to może też coś mi robi z kompem. I
Dokładnie.
Niedźwiedziu, mam prośbę.
naprawdę prosimy was o to, żebyście jednak z przymrużeniem oka przyjęli ten stream, bo to jest taka próba generalna.
Przestaw swoje jednostki.
Dobra, ale wracajmy do gry, bo tu nie chodzi o streama, tu chodzi o twierdzę.
Teraz taki wielki fan twierdzy. Mhm.
<laughs> Niedźwiedziu, czy mógłbyś przestawić swoje jednostki?
W wolnych chwilach gra w bota. A co ci przeszkadzają, przepraszam bardzo?
Bo nie mogę składu powiększyć zapasów.
To życie.
Jedno jest dobre, że ludzie mogą mi pisać podpowiedzi, a wy tego nie widzicie. Haha.
A kto tak powiedział? Może ja
A widzicie? Masz drugi monitor w bzyku?
A mam telefon.
A, chyba że.
Kurde, w sumie też mogłem wejść. Ach.
Dziękuję, niedźwiedziu.
Później.
A, zapomniałem o tym.
Nie ma sprawy, synu szejka bzyka.
Syn szejka bzyka. Gdzie wyjdziecie z całą armią, przepraszam bardzo.
W inne miejsce.
Robimy sobie miejsce.
Why?
Formami.
Dlaczego nie?
Jak to mawiała dawna reklama.
Leo, why? Akurat Leo był fajny, ja lubiłem Leo.
Mhm, wygrał całe... Ile meczy wygrał tak?
Wygrał z Portugalią, siedź cicho, się nie znasz na piłce nożnej, to się nie możesz wypowiadać.
Nocnej.
Z Portugalią rzeczywiście, ale wielki wyczyn. To chyba jak u nas jeszcze byli, nie?
No, to był wielki wyczyn na tamte czasy i na tamtą ekipę.
<laughs> Czy coś dla tamtej, dla jakiejkolwiek ekipy było wielkim wyczynem?
A my wtedy byliśmy chyba na Euro w Austrii, nie?
No, 2008.
I przegraliśmy, nawet nie wyszliśmy z grupy.
No to już jest domena Polaków, że jak przyjdzie to do czego, to nie potrafią wygrywać.
I jest ta sama przyśpiewka co zawsze.
A jakoś, przepraszam bardzo, jak nas bolszewicy zaatakowali, to był rok 1900, który to był?
O Boże.
Nie pamiętam.
Bolszewicy, czekaj, to był 20 któryś.
No Lenin.
Dobrze mówię?
Może, nie pamiętam, kurde, zapomniałem. A pamiętałem, to była ważna data.
Wiem, że 20 któryś.
Cud nad Wisłą, pokonaliśmy ich.
Czekaj, czekaj.
Bzyku myśli.
1920 któryś.
23?
No i zaraz czas nam tutaj da podpowiedź.
1920.
Aj, 20.
1900, tak, 1920.
Wiedziałem, że 20 któryś, ale nie wiedziałem, który dokładnie.
No rzeczywiście, na serial był tak samo zatytułowany. Na jedynce leciał kiedyś.
Wy się nie znacie na niczym, ja widzę. Z kim ja w ogóle gram?
A <laughs> powiedział ten, który się nie zna na twierdzy i przegrywa.
Oho, ho, ho, ho.
Były pros.
Były, właśnie, były, trzeba to podkreślić.
<laughs> Ale pros.
No, my się tu zagadaliśmy, Bzyku, chodźmy go pomęczyć trochę.
Jestem dla mnie...
Weź ze stubu włóczników.
Dobra.
Bzyku już tutaj umiera.
No cóż.
Tu się... Ktoś mi pisał, żeby otoczyć murem ten, tylko tu się nie da, bo to jest na multiku. Na multiku trzeba jechać tak stopniowo. Z murami czy palisadą. Ja to widzę.
Co widzisz? Bzyku, zaatakuj go z drugiej.
Wszystko.
No idę, idę, spokojnie.
Nie ma atakowania z drugiej strony, ani z trzeciej.
Jak to nie ma?
Po prostu nie ma.
Kto tak powiedział?
Ja tak mówię, idźcie mi stąd. Ja was tu nie chcę.
Kto się ciebie pytał o zdanie?
Przeciągnij mur do ich bazy. <laughs> Co wy znowu robicie?
Znowu.
Niedźwiedź, ogarnij się.
Zaakceptuj.
Co ty robisz?
No przypadek.
No nie!
No zaakceptuj.
To za typ. No już!
Po co ci klawisz Alt do czegokolwiek?
Do mówienia.
Aha.
To zmień go sobie albo ustaw na głos, gościu.
Nie, ja ostatnio miałem pod scrollem, no ale zapomniałem zmienić.
O Boże.
No to ja...
Zaakceptuj.
No już znowu
Akceptuj.
Jeszcze, tak, no.
rozwiązałeś, typie.
Już. No, przy czasem mi się kliknie, no.
Ta, drugi raz z rzędu.
Ja wam dam mnie tu atakować bez mojej zgody.
Kto cię pytał o zdanie?
Ja się pytam o zdanie.
Drwalu, odchędosz się mi tutaj.
Drwalu, walcz, bądź dzielny. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę.
No, no, no.
Nie, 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 tu panowie, tu panowie.
Lordem wychodzisz? Chcesz zginąć? Tak, tak, to jest, chodź, chodź, chodź tym lordem. Zapraszam.
O mój Boże, jaka armia. <laughs> Mój biedny spichlerz. Boże, dostałem SMS-a. Ginąć.
Aj, schował się.
Coś się nie pykło.
Troszkę.
Nie, dobra, wycofałem się, bo już by zginął gościu.
Nie, ja tylko chciałem bronić.
Bo całą armią się nie idzie na mnie.
Ja chciałem tylko trebusz bronić. A to... Nie moja wina, że... No i znowu atakuje, no.
Weź tego lorda, gościu, bo ci go zaraz zabiję.
Ej, mój lord się zawiesił ogólnie, o Boże.
<laughs> Przecież mówiłem, żeby zginął.
Do środka. No, lord mi się zawiesił i stanął sobie na palisadzie. Ej, wypadł mi stąd. Ja tam nikogo nie prosiłem, proszę mi wyjść.
<laughs> Proszę mi stamtąd wyjść.
Nie wierzę, już byś zginął. No, czy ja mam cię zabić drugi raz?
Czy to jest niedźwiedź? Kto to jest? Kto jest pomarańczowy? No Bzyku, co ty tu odwalasz? Czym ja mam się bronić?
Bzyku, no nie atakuj go aż tak. Mówiłem, że ma 20 minut.
No właśnie, miałem 20 minut, a ty mnie atakujesz, kurde, jak nie wiem, to już był koniec.
Jak? To nie jest atak. To jest...
Jest, bo on nie ma czym tego bronić.
<laughs> Bzyku.
Łucznikami możesz, ale nie pałkarzami. Zostaw frajera. W ogóle, czy on teraz może...
Już się wycofuję.
Uf, myślałem, że on teraz nie będzie koszar mógł postawić, bo to jest... On kamienia nie może wydobywać, oszczędź mu koszary.
Właśnie.
No, koszary mu oszczędziłem.
Bzyku, czasem taki frajer jesteś już większy niż ja.
To był pocisk?
No bo zobacz, jaką ty masz armię, jaką ja mam, no. Ja muszę normalnie robić, a wy tą armię macie od początku, no sorry.
Daj mu szansę.
Było mnie nie prowokować tym lordem, który tam wyszedł.
Zrobiliście mi wszystko, co ja mam, no super. To jest jeszcze większy fail niż ostatnia misja, tak na dobrą sprawę.
Ile masz już w ogóle sera?
275.
Ja tego lorda tam nie prosiłem.
Nie, wcale.
To, że ty nim wyszedłeś, to już twój problem.
Spróbujmy zrobić tak.
Ja wiem, łuczniku, a że ty akurat zapragnąłeś wyjść lordem, to już nie mój problem. Zatem to tylko były co? Zbrojownia i co?
Nie denerwuj mnie, Bzyku, nie denerwuj mnie.
Ja ci tylko udowadniam, że jesteś bez racji i słaby. Skoro nawet ja cię zabiłem.
Jaki w końcu jestem?
Jedno i drugie.
Aha, no spoko. Skoro tak. Strzelać, panowie, strzelać. Zabić tych gnojów.
Lewackie krowy giną, giną, a krowy zginą, zginą, zginą.
Tak.
Gdzie ten ser niesiesz?
No nie, no ja się mam zdenerwować, naprawdę.
Ty zdenerwować.
Tak, ja. Właśnie ja. Ja nie lubię się denerwować, naprawdę.
Jakoś tak mi to nie pasuje. Ostatni raz słyszałem cię zdenerwowanego pod Akką.
No i to mi wystarczy.
Kurzony lutel. <laughs> To było świetne.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Takie świetne. Takie śmieszne, naprawdę.
<laughs> Ciebie to może nie bawić, ale mnie i owszem.
<laughs> Powiem ci, że żartuję w twoich łuczników?
Nie wiem, no nie, no panie.
<laughs> Ile czasu zostało muzyku?
Już mówię.
Jesteś pewien, że chcesz podejść tym wpół zabitym lordem?
Tak.
9,5 minuty.
Widzisz? Zabity.
No ledwo żyje, ty.
Ale żyje. I to się liczy. Jeszcze może atakować.
No uważaj, bo ci znowu włócznikami tym razem wybiegnę i zginie.
W ogóle gdzie mój lord idzie? Ha, bo to brama jest zamknięta. Boże święty. Lordzie, ogarnij sytuację.
I tak mnie nie męczcie, bo ludzie przestaną nas oglądać, bo stwierdzą, że ja jestem nubkiem. Powiedzą, takich nubków nie będziemy oglądać, bo po co?
Jesteś.
No jesteś nubkiem, no hello.
No proszę cię.
Zabunkruj spichlerz, ale to ja muszę zrobić tak.
Zresztą tego nie zrobisz, no zresztą tego nie zrobisz.
Aż.
Ach, rodaku.
No tu już nie mogę. Ty fy, idź stąd, kurczaku. Bunkrujemy spichlerz. Ojej, znowu jakiś ten. No tu już nie mogę budować. Bo pewnie tutaj stoją ten, a tu jest kurczak. Idź stąd, kurczaku. Ups, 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 ups.
Pora go trochę pomęczyć. Ty w ogóle armii nie masz, jesteś taki słaby.
No, bo nie mam kasy.
Ja tam się już nie wychylam, bo znowu się z tego będzie denerwował i po co?
No dokładnie. No. Idźcie mi stąd.
Tak już beze mnie nie ma połowy krów.
Idźcie mi stąd. A ci zbrojni to gdzie, przepraszam, idą?
Niedźwiedziu, czy ty mu zabijasz te krowy, bo one tak jakoś...
Trochę tak.
Ale ci włócznicy powinni je zabijać po drodze, ale jakoś tak je omijają.
Nie wiem czemu. Spichlerza mu nie zniszczę, żeby nie płakał, ale nie dam mu zbierać tego.
Ach, no tak, wiesz czemu nie ma armii? Zapomniałem, że mu zburzyłem zbrojownię.
<laughs> Spoko.
Smutno.
To tak.
No bo niestety tak wyszło. Muszę pobierać podatki albo sprzedać trochę drewna. Co nigdy nie jest dobrym
Ale przynajmniej...
Albo zabić lorda, dostać 1000 hajsu.
pomysłem. Albo to. Ale no przy obecnej armii nie mam jak. Asasynów tutaj nie ma, więc nie podejdę niezauważony do lorda.
Ile masz tego?
220.
O. Ile czasu mu zostało w bzyku?
Moment.
Za mało mam tych zbrój skórzanych.
Już mniej niż 7 minut.
Co to znaczy?
No to ja bym w swoim miejscu bzyku, Lutelu... Kurwa, gdzie oni biegną?
Nie przeklinaj.
Kurde, gdzie oni biegną? Na swoim miejscu Lutelu bym już powoli
No.
zaczął się robić okopy. Wygląda na to, że się nie uda przed końcem.
No możliwe. Choćbym bardzo chciał. Ale coś wymyślimy i będzie dobrze. Ja zawsze w siebie wierzę. Dobra, może zrobimy taki myk. I taki myk. Tutaj postawimy jakieś wieżyczki.
Tyfy, czemu mi popularność spada? Aha, bo ja podatki pobieram, tak, no tak. No, ja się zaskoczyłem.
A tam stream w ogóle żyje jeszcze?
Kto? Stream?
Stream?
No coś tam piszą, ale już mało, więc nie wiem.
Już zdech.
Ale ludzi trochę jest chyba z tego co widzę. I się skupili na grze albo sobie poszli i udają, że nas oglądają. O nie, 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 nie. Ej, ja tak się nie bawię. Proszę zostawić mój... No, co ja mówię? Proszę zostawić mój spichlerz.
Biedny Lutel, tak bardzo.
Ej, ciągle... Trebusz ciągle.
Czy możesz strzelać tu? Nie, nie może. A, czy miałam tam pójść?
Wojskiem.
Kurde, ach.
Wojskiem.
Protip.
Zły przycisk, no dobra, niech ci będzie.
Dobra, jest 97, 98 osób, ludzie piszą.
No to bardzo dobrze, tak bardzo popularni.
<laughs> Więcej niż zakładaliśmy.
Jak dobijecie do setki, to kto wie, może nawet z wami zagram w krzyżowca.
<laughs> Jeszcze łaskę robisz.
Ale nie powiedz niedźwiedziu, więcej niż zakładaliśmy.
Ty się powinieneś cieszyć, że ludzie chcą cię oglądać, a nie jeszcze łaskę im robisz.
Nie, to jest błąd. Nie można cieszyć się z tego, że się na przykład, nie wiem, że ma się 500 subów, 1000 subów. Jak się ma 1000 subów, to trzeba powiedzieć fajnie, ale powinno być więcej, tak? Ma się 3000, fajnie, ale wciąż może być więcej.
Ma się milion, fajnie, ale powinno być więcej.
Dokładnie, ale PewDiePie ma 21 milionów.
Wiesz, mówmy o polskich realiach.
<laughs> Właśnie. Przede wszystkim.
Gdzie pan Wardęga jakiś czas temu dobił do miliona.
No i Niekryty Krytyk też już ma milion.
Miliard.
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 <laughs> Miliard.
Tak, miliard, oczywiście.
Nie jestem słabiakiem, tylko zauważcie, że oni mają na starcie, to wszystko to jest ich startowa armia, a ja na starcie miałem 15 łuczników, nie, 30 łuczników i 15 kuszników.
30. To trzeba było więcej go ratować w poprzedniej misji, moja wina?
Więc uratowałem wszystko, co miałem.
Tu widać, miałeś tego bardzo mało. Było nie zabijać niedźwiedzia krzyżowcu.
A nie, co ja robię z wami tu? Tak się tłumacz.
Tak się kończy walka z Arabami.
O, kurde.
Ile masz sera?
Mało. Malutko. Nie ma w ogóle co tam patrzeć.
<laughs> Prawie nic.
300 prawie. Ile czasu zostało? Bzyku?
Bzyko nie wie.
3 minuty. Sprawdzam. Chwila, muszę wyłączyć.
Bzyko nie ma pojęcia, nie ogarnął.
Muszę wyłączyć wygaszanie ekranu.
Będę go pomęczyć. Albo może lepiej, strzelę katapultami w spichlerz. To go zdenerwuje.
O nie, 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 ja tak się nie bawię.
<laughs> Jego łatwo zdenerwować.
Ej, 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 zostawcie moich tych włóczników, oni nic nikomu nie zrobili. O, panowie, jest 401, 403 sera.
No to co?
To ja stąd uciekam, bo nie dam rady z wami.
Nie chcesz nas atakować?
Nie, ja chcę stąd sobie uciec i pozbierać armię trochę później.
Tak?
Tak.
Tak? Jesteś pewien?
Tak.
W 100%?
No przecież proszę cię, z czym on by miał tutaj nas...
W 100%. Uciekam stąd. Uciekam stąd.
Jaki tchórz. Napiszcie mu na czacie, że jest tchórzem i nie chce walczyć.
No, ja po prostu nie jestem głupi, widzę, że nie mam szans.
Niedźwiedzie, w jaki sposób on by się miał tutaj przed nami obronić?
No zobaczcie, co oni tutaj mają. Ja nie dam szans, po prostu muszę stąd uciec i się przegrupować i wtedy można atakować, no. To trzeba być dobrym strategiem, a nie po prostu z taką gorącą głową biegać wszędzie z mieczykiem.
Okej. Niech ci będzie.
Zabierz przynajmniej broń. Zabiorę, no trochę broni mam, no co chcecie.